Cześć, witajcie. Mamy poniedziałek. Zapraszam na Klina. No, ciekawe, kurczę, co te wakacyjne poniedziałki to różnie bywało, chociaż ja to, u mnie to nie miało znaczenia tam właściwie, ale no wakacje jednak jakieś są takie bardziej, bardziej podatne na procenty. Ale przechodząc do tematu. Dzisiejszy odcinek, mniej znaczy więcej, yy, powstał z pewnej inspiracji komentarza pewnego pod klinem, gdzie jedna z osób napisała fajną rzecz, że super te kliny są, że naprawdę turbo dają do myślenia i tak dalej, ale że trochę ich za dużo codziennie, bo jakby ta osoba nie zdąży przetrawić. I wiecie co, ja sobie tak ogólnie myślałem o tym, że coś w tym jest, nie? Już tam jakieś parę tygodni temu, że kurczę, te kliny one są fajne, ale tak naprawdę dzień po dniu, dzień po dniu jest ich sporo i w pewnym momencie sobie myślisz, że kurde, no nie zdążyłem jednego przetrawić, już lecimy dalej z programem, nie? Wiesz, to tak jak w szkole, ogólnie to jest bez sensu w takiej szkole. E, oczywiście, jeżeli chcecie, żeby kliny były od poniedziałku do piątku, to jak najbardziej będą. Możecie dać znać w komentarzach. Ale generalnie ja mam, kochani, takie podejście, że w ogóle warto nad tym się trochę głębiej pochylić, bo już zostawiając kliny, jeżeli chodzi o nasz rozwój osobisty, rozwój duchowy, o czytanie książek, o słuchanie różnych filmików na YouTubach, gdzie jest niewyobrażalnie bardzo dużo fajnej, ciekawej, naprawdę przydatnej wiedzy, można wpaść w takie trochę uzależnienie od tego. Co ciekawe zresztą na grupie na Facebooku jedna z osób zrobiła taką ankietę i tam no tak w kolejce dosyć wysoko pojawiła się właśnie taka opcja, że jest uzależnienie od rozwoju osobistego, rozwoju duchowego. I tak sobie myślę, że sam nieraz w to wleciałem, bo teraz, moi drodzy, trzeba pamiętać, że to wszystko tutaj to są narzędzia. I teraz nikt, porównując do innych narzędzi, na przykład do młotka, to nikt o zdrowym rozsądku nie będzie łaził cały czas z młotkiem. No bo po co? Jak? To wiesz, ej, coś chyba nie gra. Natomiast jeżeli chodzi o rozwój osobisty, wiecznie z książką czy coś, nie? No okej, ale czasami jest po prostu tak, że butla zamieniona na coś innego i więcej się w życiu nie wydarzyło. Moi drodzy, bardzo ważne, żebyśmy czasami trochę się zatrzymali i odpuścili, jeżeli chodzi o czytanie, jeżeli chodzi o słuchanie różnych filmów, motywacyjnych tematów takich i w ogóle. Bo to jest wszystko ważne, super, potrzebne i tak dalej. Natomiast w pewnym momencie można słuchać, czytać dla słuchania bądź dla czytania. Kiedy siadasz wieczorem na tyłek, to już nie ma refleksji, bo mózg jest przepalony od tych wszystkich informacji i za bardzo nie ma za, no, o czym myśleć. Bo Bądźmy ze sobą szczerzy. Większość z Was zna Desideratę. Jest u mnie na kanale ogólnie Desiderata na czynniki pierwsze rozłożona. Na dobrą sprawę wystarczyłoby chwycić tą desideratę i studiować ją całe życie i tylko tą desideratą żyć i nasze życie będzie naprawdę cudownie ułożone. Albo jest też taki tekst w A A, jeżeli zdołasz. Rewelacja też. Yy, może zresztą zrobimy sobie jakąś serię filmów na ten temat, jeżeli będziecie chcieli. Yy, I warto naprawdę dać krok w tył, zatrzymać się najpierw, dać krok w tył i hej, po co mi to? Do czego mi ta wiedza? Ne? Co ja chcę przez to osiągnąć? Ja wiem, że czasami po prostu dla zwykłej rozrywki fajnie coś posłuchać. Dla zwykłej rozrywki też można śmieszne koty i śmieszne psy poglądać na YouTubach. Pewnie, nie ma w tym nic złego. Ale robienie y, serialu z rozwoju osobistego do niczego nie doprowadzi. Mamy takie y, pojęcie więcej zawsze lepiej. No nie, to tak nie działa. I warto naprawdę przyhamować i hej, może trochę mniej, ale tak trochę głębiej się nad tym pochylę, głębiej się nad tym zastanowię. Tak to widzę. Dajcie znać w komentarzach, kochani, jak to jest u Was. Czy macie też jeszcze coś takiego, czy łapiecie się na tym, że jest to pewna forma, no nie, za, nie uzależnienia oczywiście, ale pewnej kompulsji właśnie w konsumowaniu różnych treści takich dotyczących głównie rozwoju osobistego, rozwoju duchowego, bo mi się to zdarza, nie? I po prostu siadam wtedy wieczorem, bania przepalona i tam nie ma spokoju, nie ma zadowolenia, wiesz, takiego głębokiego. Tylko jest, wiesz, szmer między uszami, ciągle to gniazdo szerszeni, tam, wiesz, betoniara kręci. No. Dajcie znać, jak jest u Was. Ja Wam życzę dobrego dnia. I może zróbcie taki eksperyment dziś. Wyłączacie klina i hej, do wieczora nie będę już słuchał żadnych rozwojów, innych rzeczy. I tyle. Bo wtedy wydaje mi się, że mniej naprawdę znaczy więcej. No. Do zobaczenia jutro. A jeżeli chcecie zrobić przerwę, to do zobaczenia w przyszłości. Kliny będą się na razie pojawiały. Yy, Dobrego dzionka. Pozdrawiam jeszcze raz i cześć.